Chwała Jezusowi Chrystusowi. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Najdrożsi, On ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. On jest tym, który żył, umarł i zmartwychwstał. On jest Królem Królów i Panem Panów. Najdrożsi, Biblia pokazuje nam nadnaturalne błogosławieństwa Boże, nadnaturalną rzeczywistość duchową, rzeczywistość, która kontroluje fizyczny świat. Świat niewidzialny dla zmysłów kontroluje świat fizyczny. Biblia pokazuje, że Bóg, który jest niewidzialny dla oczu, stworzył miliardy galaktyk, stworzył cały wszechświat i On ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. Tak samo jest Antychryst, wróg człowieka, szatan, diabeł, który ma plan kraść, zarzynać i wytracać. Ale Chrystus objawił się po to, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Kochani, na krzyżu Golgoty święta krew Jezusa została przelana za nasze grzechy. On, który nigdy nie zgrzeszył, umarł, ale po trzech dniach zmartwychwstał. Jezus żyje i On jest tym, który daje życie. Więc kochani, świat duchowy kontroluje świat fizyczny. Jeżeli zaufasz Jezusowi, jeżeli będziesz czytał Pismo Święte, to Duch Święty będzie cię wprowadzał we wszelką prawdę. Będziesz doświadczał mocy zmartwychwstania Chrystusa. Apostoł Paweł powiedział, z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję więc już nie ja, ale we mnie żyje Chrystus. A obecne życie w ciele jest życiem w wierze Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Więc kochani, z Chrystusem możemy być ukrzyżowani i możemy doświadczyć życia osoby zmartwychwstałej. Większy jest Chrystus, który jest w nas, niż diabeł, który jest na świecie. Najdrożsi, każdy pewnego dnia odejdzie z tej ziemi. Każdy. Przychodzi dzień i nikt nie zna dnia ani godziny, ale przyjdzie ten dzień jak złodziej i będzie wszystko pochłaniał. Natomiast ochroną jest żywy Chrystus, obecność Ducha Świętego. Po pierwsze, On gwarantuje zmartwychwstanie po śmierci. To jest absolutna gwarancja. Gdy Jezusa zabito, On zmartwychwstał i zaczął ukazywać się uczniom. Czyli po pierwsze gwarancja zmartwychwstania, a po drugie, kochani, to jest moc Ducha Bożego na ziemi. Jezus powiedział, daję wam Ducha Świętego, a to jest duch mocy, miłości i zdrowego umysłu. Możemy być stabilni, silni, błogosławieni. Pan światłością moją i zbawieniem moim, kogóż bać się będę? Pan ochroną życia mego, kogóż mam się lękać? Gdy nacierają na mnie złoczyńcy, aby pożreć ciało moje, są oni moimi wrogami i nieprzyjaciółmi, potkną się i upadną. Choćby rozbili przeciwko mnie obozy, nie ulęknie się serce moje. Choćby wojna wybuchła przeciw mnie, nawet wtedy będę ufał. To jest Psalm dwadzieścia siedem, kochani.
Biblia pokazuje, że On nas otacza legionem aniołów i jest powiedziane, albowiem aniołom swoim polecił, aby cię strzegli na wszystkich drogach twoich. Na rękach nosić cię będą, byś nie uraził o kamień stopy swojej. Kochani, więc Pismo Święte, życie z Chrystusem, wiara w Jezusa gwarantuje nam nie tylko zmartwychwstanie po śmierci, ale też życie w mocy Bożej i w ochronie Bożej tu na ziemi. Ludzie się boją wszystkiego, boją się śmierci, boją się jakichś chorób, boją się tragedii, nie wiedzą, co ich, coś ich stanie się im jutro. Ale Jezus mówi, nigdy się niczego nie bój, bo ja jestem z tobą. Nigdy cię nie zostawię, nigdy cię nie opuszczę. Więc, kochani, możemy bezgranicznie Mu ufać i nigdy się niczego nie bać. Jezus jest Panem. On ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. On jest Królem Królów i Panem Panów. Najdrożsi, zaufajcie Jezusowi. Przyjdźcie do głębokiej wiary, a odziedziczycie, odziedziczycie życie wieczne, Królestwo Boże. Będziecie obywatelami Królestwa Bożego. Kochani, zapraszam do wiary w Chrystusa. List do Rzymian dziesięć dziewięć mówi, jeżeli uwierzysz w sercu, że Jezus jest Panem i wyznasz to ustami, zbawiony będziesz. Albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. Więc, kochani, jeżeli chcecie być z Jezusem, jeżeli chcecie Go doświadczyć, Jego mocy, to pomódlcie się teraz ze mną. Powtarzajcie te słowa, ale do Boga, nie do mnie. Powiedzcie tak: cudowny Boże, dziękuję Ci za Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci za krew przelaną na krzyżu Golgoty. Teraz wyznaję, że Jezus jest moim Panem i Zbawicielem. Zapraszam Cię, Duchu Święty. Proszę Cię, wybacz mi wszystkie moje grzechy i daj mi siłę z nieba, abym mógł żyć życiem osoby zmartwychwstałej. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, jeśli modliliście się z wiarą w głębi serca, to macie gwarancję, że Duch Święty wypełnił was, bo Biblia mówi, że każdy, kto prosi, to, to otrzymuje. Ja teraz się o was modlę, aby Duch Święty was przeniknął, siła z nieba, błogosławieństwo. Modlę się, abyście byli zdrowi, silni i błogosławieni w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.